Nasz projekt na pierwszy rzut oka wydaje się bardzo prosty.
10 tysięcy kilometrów!
11 państw!
Paczka znajomych.
Trzy dziewczyny, trzech chłopaków.
Volkswagen Transporter, czyli Stary Ogórek.
Jestem Hubert, jestem z Iławy, studiuję w Poznaniu.
Jestem Konrad, pochodzę z Kozienic, a to są moi znajomi.
Jestem Ewa, aktualnie studiuję w Warszawie, ale pochodzę z Kozienic.
Mam na imię Karol, pochodzę z Radomia. Wspólnie z tą ekipą wyruszymy w wielką podróż.
Ja nazywam się Julia i jestem z Warszawy.
Nazywam się Ala, studiuję w Warszawie i jestem z Iławy.
Teraz powiemy wam, dlaczego chcemy wyruszyć w tak daleką podróż.
Przede wszystkim dlatego, że jest to fantastyczna podróż, która zostanie zapamiętana do końca życia.
Marzymy o miesiącu pełnym doznań.
Zawsze marzyłem, żeby własnym samochodem pojechać dookoła Europy.
Przy małych nakładach finansowych możemy wiele zobaczyć i przeżyć.
Zawsze chciałem odwiedzić gorące lazurowe wybrzeże we Francji.
Zawsze chciałem zobaczyć stadion Camp Nou w Barcelonie.
Moim marzeniem było być sternikiem weneckiej gondoli.
Ja natomiast chcę zjeść prawdziwe włoskie spaghetti.
A ja iść na plażę nudystów w Hiszpanii.
Główną ideą naszego projektu było kupno starego busa, odrestaurowanie go i ruszenie w daleką podróż przez Europę.
Aktualnie mamy pomarańczowego ogórka Volkswagena T3, który odrestaurowany przemieni się w niesamowite auto.
Mamy nadzieję, że zdoła przejechać 10 tysięcy kilometrów.
Podróż na pewno nie będzie łatwa, jednak wspólnie
damy radę.
I uczynimy ją niezwykle ekscytującą.
I pokażemy, że kobiety nie są płcią słabszą.
Tak jest.
Tak!
Tak!
Damy radę!
Tutaj będę oglądać nagich Hiszpanów.
Najwspanialsza podróż to taka, podczas której każdy wschód słońca zwiastuje nowy, nieprzewidywalny dzień.
Co 3-4 dni będziemy umieszczać na Facebooku krótką wideorelację i zdjęcia z kolejnych etapów naszej wyprawy. Dzięki temu będziesz mógł na bieżąco śledzić postępy naszej podróży.
Pokażemy, że Polak potrafi!